Cześć, cześć i czołem, witam was w kolejnym podwórkowym vlogu. Dzisiaj robimy zielonki przyczepą. Jestem po jakichś 5 hektarach. 3, nie, 6. Po 6 hektarach. Jedziemy po gruberowanym, po kukurydzy na kolejne dwa tam w oddali, jeszcze na kamerce tego nie widać, bo GoPro jednak dalszy zoom ma. Jedziemy po gruberowanym, gdzie będzie pszenica ogólnie siana. Także ostatni pokos. No i co? I przyczepka ogólnie ładnie zbiera. Czyściutko, co najważniejsze. Dosyć ładnie tnie, no wiadomo, no stare gówno, no to wiadomo, nie będzie tego idealnego pocięcia, że tam będą takie frakcje, no są gdzieś takie. I co? Nie wiem nawet ile przyczep zwiozłem. Mateusz manitą na pryzmie, więc sobie to ładnie ugniata. I lecimy sobie dalej, no tu nie pośpieszę na to pole. Oczywiście rezerwa już w jelonku się pali, bo nie to, że spalanie, tylko miałem kawałek nad rezerwą, więc no nic się na to nie poradzi, trzeba będzie skończę to zatankować go do pełna znowu i jutro pewnie ubijanie pryzmy i okrywanie, więc nie wiem, czy to nagram, czy nie, zobaczymy. A póki co dojeżdżam do pola, więc kamerka na głowę i lecimy ze zbiorem. Oczywiście szyba jest minimalnie uchylona, żebym słyszał, co się dzieje. Wałek zmieniłem WOM, bo był wałek od kombajnu buraczanego Neptun, no ale jednak za duże przeciążenia i nie mogłem dopchnąć przyczepy do samej góry jak gdyby kiszonką. No i wyszło tak, że teraz jest luksus i dajemy radę. Także dobra, kamera na głowę i bawimy się. Dobra. Zmieniamy na C, zakres. Wałek nie jest szerokokątny, bo jest od paszowozu, więc co wyjazd z pokosu wyłączam, żeby go po prostu nie tyrać. Dobra, ustawmy się do prostego. Wałek WOM na 1540 eko na wywalanie w zupełności. Jednak na zbiór musi być na tysiączek. Dobra, opuszczamy podbieracz. Włączamy i gaz, opór i jedziemy ze zbieraniem. O, tu jest węziutko zgarnięte, no ale da się radę. Troszkę prawa, troszkę lewa i tak, nie wiem, czy tam widzicie, czy nie. Ogólnie no to jest na tym kolebce, to tak to ładuje, ale Myślałem, że jest nieopuszczona przyczepa. A, jest ok. Więc sobie zbieramy lucerkę. Tą, co teraz na dniach widzieliście z pierwszego pokosu, jak gdyby co było opowiedziana odmiana i... Tu jest luzerna, a tam jest triolus. O, co zbierałem wcześniej. Chyba tak to się nazywało. Chyba w tej kolejności, więc no jak na ostatni pokos i tak jest ładnie. Ostatni pokos, pierwszy pokos w pryzmę. Jeszcze zostaje mi po zebraniu tych 2 hektarów 3 hektary mieszanki, gdzie jest zwykła pelucha, jakieś tam inne pierdoły, słonecznik, owies, no mieszanka gorzowska po prostu nie w czystym siewie, tylko z dokładką jakąś tam. Także no. No i co, i w przyczepie mamy już tak, że jest pierwszą klapę. Ale tylko posuw używam pod końcem, bo ona tak rozkłada, że tak stwierdził tata, że trochę chyba jednak za mała, ale nie jest źle. Zbiera, wysypuje, nic się nie dzieje, najważniejsze. Jak to się mówi, jeździć, obserwować. Tam są 2 czy 1 pokos, 2. No sobie zaraz poprzeczniaka też złapiemy. Z jednego przy drugim kółku drugiego i jakoś to się powyrabia. Z tego co jeszcze wiem, to mi się trochę usług szykuje tą przyczepą. Co tam gadali. Na pewno coś u Kaskiego się pojawi, bo u Kaskiego też będę zbierał. Więc to tam też będzie zbierane. Dobra. Ustawmy się tu, na tym wąskim. A niech przyczepa najdzie. No to jest to, prasa jest krótsza i inaczej się z nią jeździ, ale nie wiem, chyba będę wszystkie zielonki ładował. Tam zostało mi jeszcze na 200 kulek folii, więc jeszcze to podejrzewam wykorzystam. Ale albo sprzedam, zobaczymy. A że folia droga, to troszkę taniej niż w sklepach się sprzeda i tyle. Ale nie wiem, zobaczymy. Prędzej zostanie niż to sprzedam, bo wiadomo, maszyna nawali i co, i będę jechał szybko, kupował gdzieś folię, to też się mija z celem, to się wykorzysta. Dobra.
Op. Dobra, pierwszy rządek później sobie zbiorę. Jeżdżę ogólnie co dwa rządki, żeby jak najmniej nawracać, to akurat później tego pierwszego się zbierze. No i dobra, i jechamy dalej. Także no widzicie. Jest zabawa z tym trochę, bo może czasowo dłużej wychodzi niż belki, ale nie, w sumie zanim by to było sprasowane, zwiezione, owinięte, a na pewno cięcie kosztów. Bo jednak samemu się zrobi. Fakt faktem tam z Matim mamy inny układ troszeczkę co do prasowania i w ogóle, no ale jak swoje to swoje, wiadomo o co chodzi. Także Matejka nie widzę na pryzmie, chyba wysłodkę kładzie, bo w ogóle jest taki cyrk, że kładziemy wysłodkę w lucernę, bo ogólnie 10 ciężarówek będzie przychodzić, a dzisiaj przywieźli jedną i na dzisiaj wszystko i na razie wszystko to będzie, co mieli przywieźć. No to tak stwierdziliśmy, że w kopiec tego bez sensu, bo ani tego ujeździć, ani nic z tym nie zrobimy. No to we wysłodkę i później w dawce będę inaczej dawał, najwyżej wysłodki nie będę dawał jak gdyby na paszowóz, tylko no to co będzie miało iść przykładowo 250 kg sianokrzonki i tam 300 wysłodki, no to najwyżej tylko stówę wysłodki dowiozę w to i będzie w ten sposób. O, już nam się piętrzy. Ale jeszcze posuwu nie ruszałem, więc jeszcze niech się doładuje. Troszkę teraz pod lewą stronę załaduję i jak to tam w lusterku wygląda? A nie wystaje jeszcze za burtę, to można kłaść. To jest tyle spoko, że mogę wałek wyłączyć, bo jak przejdzie za rotor, jak gdyby za te łapy, to już nic się nie dzieje. Dobra, ten poprzycz teraz, później. A w sumie mogę tego jednego zebrać teraz. I najwyżej kawałek długości zbierzemy. Już nie będę po nim jeździł, najwyżej później. O, daleko się... O Jezu, tu idzie w bok. Myślałem, że bardziej porowie, w sensie no wzdłuż pola, bo to pole z łuku idzie. Dobra, czyli trzeba tak cofnąć.
Sobie na jedyneczce poprzycza robię, bo było mokro, za któryś pokos i tu jest nierówno strasznie, więc... O, coś mi wyleciało. <laughs> Gdzieś musiało być i... Może pod spodem się zawinęło. Ale to teraz zbierzemy. O, dobra, gitara zebrana. Dobra, nie wiem, w który tu wjadę, ale w ten następny wjadę, także jeden zostawię i wbijamy się w tego. Dobra. I znowu dwójeczka i jedziemy. Mógłbym zamknąć, ale wtedy nie słyszę, co się dzieje. A tak to napierdziela jak... Dobra, posuw włączymy trochę. Dobra. Lampeczka powinna się zapalić, ale nie wiem, czemu w zielonce coś się nie zapala. W kukurydzy owszem, przy wywalaniu się zapalało, a tu widocznie narożniki słabo są dociśnięte i sobie wyliczyłem, ile sekund przytrzymać i wtedy jest ok. A akurat trzy wałki zbierzemy na przyczepę. Zostaje jeszcze raz 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No i po przyczepie, no to akurat tak wyjdzie jakoś. Chyba że jeszcze będzie miejsca na przodzie sporo, to jeszcze w drogę powrotną coś złapię. Raz biorę pod jedną, raz pod drugą. Akurat teraz biorę pod lewą stronę, bo mam dziurę na przyczepie z tej strony, to akurat się doładuje ten kwadrat. Noże ostrzyłem ostatnio, były zjedzone całkowicie. Koleś jak braliśmy tłumaczył, że o, jeszcze ze dwa sezony wytrzymałem. Tak Mateusz na mnie, nie ma opcji. Mówię, no też mi się tak wydaje. No i wyciągliśmy je. Wyciągłem w zasadzie, obszlifowałem ze rdzy, żeby lżej szły. No to powiem wam szczerze, <laughs> że miejscami to normalnie musiałem jak gdyby nowe ząbki doszlifowywać. No ale jak patrzyłem na ceny noży, no to bym musiał 3000 na komplet noży wywalić. A że to jest pierwszy sezon, to testowy, że tak powiem, co i jak. Dobra, więc już nie będę ładował.
Dobra, zjeżdżamy. O, jeszcze jedna przyczepa z poprzeczami, to zmieszczę. Dobra, wracamy. Dobra, powrotu wam nie będę nagrywał, jak na pryzmę wjadę, to najwyżej coś dogram. No dobra, to dojeżdżamy do pryzmy. W międzyczasie jeszcze, co mówiłem, no to dwie przyczepy przywiozłem. Nie, jedną przyczepę przywiozłem. Tam co właśnie nagrywałem wam i teraz jeszcze jedna. A co to? Młoda na manitujce jeździ, czy kto to tam jeździ? Chyba młoda. Do Matiego na manitę poszła. Albo to nie. Nie, kto to jest? Nie mam pojęcia. A, Kamil. Gębol przyjechał. Dobra, odpalamy pierwsze wałki. Dobra, wałek włączony. To jest Gębol na mototurze przyjechał. O, tam Honda stoi, szybko niż wygląda. Na koniec roboty się dzisiaj jeszcze na motorach polata. Napędy. Tur do góry. I wbijamy. Dobra, otwieramy klapę. Klapa otwarta. Podnoszenie, opuszczanie sobie włączymy. Ty chuju! Słyszałem, jak powiedziałeś gówno jebane! Weź, Mati, mi tu na kabelku pociągnij światło. Na kabelku przy ramie taki guzik jest. No pociągnij go w dół. No pociągnij, wyciągnij wtyczkę w dół. Tylko za guziczek pociągnij. Nie wyciągaj tego. O.
Dobra. No. Dobra. No to by było na tyle w tym vlogu. Rozładunek też był, żeby nie było, więc trzymajcie się. Elu!